Nazywam się Marcin Skalski, znajdujemy się na fermie trzody chlewnej w miejscowości Zielonka. Prowadzimy tutaj wraz z żoną hodowlę świń w cyklu zamkniętym. Hodowlę prowadzimy w dwóch budynkach. Jeden budynek jest to budynek loch, w którym znajduje się porodówka, lochy prośne i sektor inseminacji. Natomiast drugim budynkiem jest niedawno postawiony w dwa tysiące piętnastym roku budynek tuczarni i odchowalni. Są tam jedna, jeden sektor tuczarni i cztery komory odchowalni. Nasza historia z Feturą rozpoczęła się półtora roku temu. Jako pierwsze zamontowaliśmy stacje żywieniowe dla loch. Było to wynikiem modernizacji budynku, przerobieniem z ściółki na ruszta. Rozważaliśmy tutaj dwa warianty, no, żywienie korytowe bądź stacje żywieniowe. No, po jakiejś krótkiej namowie i przedstawieniu przez firmę, jak wygląda ten system żywienia, no, zdecydowaliśmy się, że będą to stacje żywieniowe. Przekonało nas do to, że tak naprawdę każdą lochę możemy żywić indywidualnie. Z automatu ustawiana jest krzywa żywieniowa, no, którą my definiujemy, ale to jak gdyby komputer pamięta o tym, kiedy ta locha powinna dostać tej karmy więcej. Po pół roku zostały zamontowane dozowniki na porodówkach jako kontynuacja tego żywienia z stacji żywieniowych, aby można było te, to żywienie w ten sposób taki kontrolowany kontynuować jak gdyby dalej. I wówczas no, nasza przygoda z całym systemem Fetury, z obsługą programu do prowadzenia stada, no, w tym momencie tak naprawdę rozpoczęła się na dobre. Kondycja loch w tym momencie też się podniosła. Z racji tego, że lochy pobierają więcej pokarmu, no, również dlatego te prosięta są dużo ładniejsze i bardziej wyrównane mioty. Jest mniej problemów z zaparciami, z bezmlecznością. Tutaj to rozkarmienie następuje w sposób automatyczny. Ta locha w każdym momencie swojego życia, jak gdyby z tymi prosiętami, no, dostaje tą odpowiednią ilość paszy, którą powinna dostać. I no, tym tak naprawdę tego pamię-, to, to, to pamięta komputer. My nie musimy tutaj akurat w to ingerować.
Drukując sobie na przykład listę kontrolną lochy do porodu, mamy informację o tym, kiedy ten poród nastąpi i co najważniejsze, w jakiej lokalizacji te zwierzęta się znajdują. Nie musimy ich szukać po komorach, mamy tam informację konkretnie, na jakim stanowisku to zwierzę się znajduje. Dotychczas do obsługi stada korzystaliśmy z popularnego programu. Po przejściu na Feturę no, łatwiej prowadzi się całą dokumentację związaną z hodowlą. Mamy tutaj dokumenty, dane, które wprowadzamy tak naprawdę na bieżąco, nie musimy tego przepisywać z żadnych kartek. Wprowadzamy wszystko z poziomu smartfona bezpośrednio na fermie, później wyniki możemy tak samo oglądać na ekranie telefonu czy w komputerze w domu, ponieważ jest to wszystko przenoszone do chmury. Cały system tak naprawdę jest nieskomplikowany w obsłudze i nie wymaga tutaj jakichś wielkich umiejętności. W momencie, kiedy locha przechodzi na sektor krycia, no jeżeli jest inseminowana, skanujemy kolczyk, dane zostają wprowadzone do systemu. Później wykonując U S G, które no, jest chyba moim takim ulubionym, ulubioną rzeczą, podchodząc do lochy, skanujemy kolczyk lochy i w tym momencie wiemy, w którym dniu ciąży ona się znajduje, kiedy to badanie powinno zostać wykonane, czy jest w dobrym terminie wykonywane. No i w tym momencie zaznaczamy na ekranie telefonu, jaki jest wynik tego testu, pozytywny bądź negatywny. I to wszystko zostaje zapisane w systemie, no i praktycznie no, dalej dzieje się automatycznie. Później przenosząc lochy z sektora krycia, w taki sam sposób skanujemy kojec, do którego lochy są przenoszone. W naszym przypadku są to stacje żywieniowe. Później skanujemy lochę, no i wszystko, no, dane, które są ustawione, żywienie za tą lochą idzie z automatu na tej stacji żywieniowej. Mówimy tutaj o krzywej żywieniowej, czyli kiedy ta locha, system pamięta, kiedy ta locha została inseminowana i jaką dawkę paszy powinna w danym momencie otrzymywać. Chodząc po fermie, każda komora jest oczipowana. Skanując daną komorę, widzimy, ile w każdym pomieszczeniu znajduje się zwierząt, w jakim wieku są te zwierzęta, no i takie podstawowe informacje. Czy powinny zostać zaszczepione, jeżeli to jest rozpisane z, w programie szczepień.
Na porodówkach skanujący kojec tak samo widzimy, jakie mamy zabiegi do wykonania na prosiętach, czy trzeba wykonać jakieś szczepienie bądź jakiś zabieg związany z tymi zwierzętami, no to wszystko tutaj odbywa się na podstawie skanowania tych kojców. Wszystkie dane, które są wprowadzone do systemu za pomocą czytnika, automatycznie zostają zapisane w kartach loch, które później możemy wydrukować. Nie musimy tutaj, tak jak do tej pory odbywało się to w innym programie, przepisywać z kart, które wisiały nad lochami, przepisywać to później ręcznie do komputera. Tutaj po prostu za jednym razem mamy zrobione wszystko. Mamy zrobiony zabieg i mamy informację w systemie na karcie lochy o tym, co, co się stało. Kolejną funkcją programu są listy kontrolne, które pomagają nam w organizacji pracy na fermie. Są to, najzwyklej mówiąc, listy, które możemy wydrukować, które no, zostały stworzone automatycznie z tego, co wcześniej zostało wprowadzone czytnikiem. Mówimy tutaj o lochach, które, listach loch, które są do porodu, bądź listę loch, dla których trzeba wykonać badanie U S G, czy jakieś szczepienie, bądź przeniesienie. No, są to bardzo przydatne rzeczy, które naprawdę pomagają w organizacji całego tutaj naszego życia związanego z tymi zwierzętami. Na warchlakarni mamy zamontowane liczniki wody, liczniki prądu, które w każdej chwili możemy pod-, mamy podgląd w systemie na temat zużycia tego prądu i wody. Mamy zamontowany również panel wagowy, czyli jest to najprościej mówiąc waga pod silosem, która informuje nas o zużyciu dziennym paszy. Zarówno możemy też, nasz system informuje nas o tym, kiedy na podstawie danego zużycia, które było do tej pory, kiedy ta pasza nam się w tym silosie skończy, no i w tym momencie możemy sobie zaplanować dostawę kolejnej paszy. Podsumowując, nie wyobrażam sobie dzisiaj prowadzenia fermy bez tego programu. Bardzo nam pomógł w całej organizacji życia związanego z fermą. Pracownicy firmy Wesstron pomagają rozwiązywać wszystkie problemy, które czasami się gdzieś tam zdarzają. No i myślę, że tutaj współpraca nasza dobrze się układa, układała się do tej pory dobrze i myślę, że będzie układać się dalej korzystnie.